Uda nam się zdobyć sekreta. Mamy, widzowie! Udało nam się zdobyć sekreta! Udało nam się, widzowie, zdobyć sekreta! Siemano, widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zagramy sobie w Steal a Brainrot na nowym Admin Abuse. Jak widzicie, wcześniej udało nam się zdobyć Bomboniego Guziniego, który jest potrzebny do zrobienia rebirtha. Brakuje nam jeden bilion kasy. No i co? No i zobaczymy, co będzie na tym evencie, co uda nam się zdobyć. Co jest, widzowie? Jest jakiś lucky block, no ale niestety sto milionów kasy nie uda nam się go zdobyć. Więc niestety. To jest właśnie wada tego rebirtha, że po prostu mało zarabiamy kasy, nie? Ale dobra, gościu może kupi, może nam się go uda. Tu jest jakiś ten, czy uda nam się go okraść? Bombardino krokodylu, uda nam się go okraść? Okradamy gościa. I czy uda nam się go okraść? Dobra, udało się. Okradnijmy jeszcze raz. Tym razem z tego brainrota. Udało się. Udało się, widzowie. Udało się. Dobra, mega. Dobra, admin z respy, jak widzicie, Galaxy Spina. Kolejny mityk kupmy sobie. Nie mam miejsca w bazie, dobra. Ale otwórzymy sobie te trzy Galaxy Spiny. sześćset kasy, dobra. sto pięćdziesiąt kasy, dobra. I ostatni. sześć milionów kasy. Dobra, widzowie. Oddało. Ile to jest kasy? To jest ponad tysiąc, tak mi się wydaje. Dobra, kupmy cię. Kupmy ciebie, żebyś po prostu jak najwięcej zarabiał na, dla nas. Dobra, i przy okazji dostał jeszcze jakiegoś boosta, kozak. Brainrot kod jakiś za siedem i pół miliona. Kupmy go sobie. Dobra. Nie uda nam się go kupić. Nie ma szans, widzowie. Na, pryw-, na publicznych serwerach nie da się. Dobra, ale może coś ciekawego dropniemy. Dobra, jak widzicie, tu jest mega mocny brainrot. Za trzy sekundy schowajmy się i go spróbujmy okraść, tego gościa. Żeby nie widział. I tutaj sprawdzajmy ten czas, tylko żeby nasza baza się nie otworzyła, ale chyba nie. jedenaście sekund. siedemnaście, dobra, czekamy. Szybko chodźmy.
I szybko okradamy. Kurczę, zrespił się tu widzowie. Ale cztery razy laka dostaliśmy. Więc mega mocno. Dobra, ale mamy mityka T T T Saura. Kupmy go sobie. Dostaliśmy chyba jakiegoś boosta, bo jesteśmy mega szybcy. Dobra, w wersji golden. Kupmy go sobie, jeszcze dostał jakąś topeczkę. cztery tysiące kasy generujesz, dobra. Ty też chodź do bazy. Chodźmy okradać. A, znowu jesteśmy wolni. I bierzemy tego Brandgoda. No i jak widzicie, nie da się. Jak, jeśli jakiś widz będzie tak dobry, że mnie użyczysz prywatnego serwera, będę bardzo wdzięczny. Dobra, spotkaliśmy jakiegoś widza. Dobra, kupmy go sobie za dziesięć milionów. Osłaniaj nas, Gipsy, błagam. I czudam. Mamy, widzowie. Dobra. Mamy Brainrot Goda. I to diamentowego. Kozak. I lawaka się zrespiła, ale nie mamy kasy. Coś czuję, że w tym odcinku największy problem to będzie kasa. Chodźmy sobie tutaj pokupować coś w tym sklepie. Kupmy sobie to. Lepszą łapkę. Jeszcze lepszą łapkę. To. Jeszcze lepszą łapkę. Kupmy sobie mega mocną łapkę. I tutaj. Dobra, to jest mega mocne, będziemy bardzo wysoko skakać. Kozak. Dobra, mamy takiego Orangatini Ananasini. Dobra, sprzeda nam się. Bardzo nam się sprzyda. Wręcz. I dobra, jeszcze mam dwa miejsca w bazie. Coraz lepsze mam te brainroty, jak widzicie. sto milionów już aż mamy. Dobra, i czy admin zrespi coś mega mocnego? Zobaczymy. Dobra, sto milionów kupuję. Dobra, no jesteśmy właśnie w tej chwili spłukani. Ale dobra, nas widz, oby nas widz kupił. Dobra, nas widz kupił. Ekstra. Udało się naszemu widzu go kupić. Ale dobra, ten gość by nie chciał nas okraść, ale nie tym razem. Dobra, i co widz z tego trafił? Brainrot Goda, dobra.
Git. Dobrze, że nie mityka, bo z tego co wiem, to muszę trafić z tego mityka. Dobra, Bombardino, bom, Bombini Guzini, kupmy go sobie. I ta łapka, widzowie, oddaje, opłacało się ją kupić. Dobra, dobra. Ty generujesz pięć kropka siedem. Chodź do bazy. I ty też chodź do bazy. Dobra. Dobra, nazwij, co on robi w ogóle? Czemu nas atakuje? Coś chyba mi się wydaje, że jego też będzie trzeba okraść. Jak będziemy mieli taką okazję. Dobra, dwieście dwadzieścia dwa miliony. Dobra. Mi tylko osiemdziesiąt cztery tysiące. W wersji Galaxy kupuję go. osiemdziesiąt cztery ka na sekundę. Jest mega mocny. Zresztą jak widzicie. Dobra. Lucky Block kupuję. Dobra, mamy Lucky Blocka, widzowie. Otwórzmy go sobie od razu. Aha. Trzeba od... Nie, może. Za dziesięć minut trzeba odczekać, dobra. Odczekajmy chwilę. Jak wygląda stan z naszym miejscem w bazie? Sprzedajmy sobie to i owo. Dobra, sprzedajmy jednego tego bomboniego Guziniego. I dobra, czekamy na jakiegoś mocnego brainrota. I kupmy sobie tego lepszego bomboniego Guziniego. Dobra, co jest? Zespawnował jakieś schody. Dobra, i tutaj widzicie, jak widzicie, są jakieś mega mocne brainroty. Dobra, sekret. Kupuję go od razu. Dobra, i uda nam się zdobyć sekreta. Mamy, widzowie! Udało nam się zdobyć sekreta! Udało nam się, widzowie, zdobyć sekreta. Dobra. Ale dobra, dobrze, że udało, dobrze, że udało nam się zdobyć tego Spideriniego. Na tym admin abusie. Więc jak widzicie, jesteśmy mega na plus. Dobra. Admin. Kupuję go. Nie dostaniecie go.
Dobra, czy się widzowie opłaca? O tego Lucky Blocka i tak nie uda nam się go zdobyć. Są tutaj na serwerze bogole, które już mają kilka bilionów. Nie opłaca się. Poczekajmy na coś lepszego. Brainrot God. Kupuję go. A, zamroził nas. Szybko, widzowie. Dobra, do naszej bazy. Niech leci do naszej bazy. To pewno będzie na niewidce, ale z tego co wiem. Nie, nie! Tak blisko, widzowie. Tak blisko. Tak blisko, widzowie. Dobra, ale mam kolejnego brainrot Goda. Kupmy sobie tego. Dobra, mamy kolejnego brainrot Goda. I to jest kolejny aż. Dobra, kupmy jak najwięcej. Ile się da. Ile się da, widzowie. Dobra, nie mam już kasy, aż tyle po prostu wydaliśmy. Dobra, ale co z respi? Co z respisami? Zobaczmy. I co się pojawi? Dobra. Zrespi kolejne mega po prostu dużo eventów. czterysta milionów już mamy, dobra. Powoli odrabiamy. Na spokojnie. piętnaście sekund jeszcze. Ale mamy sekreta, widzowie, spoko. Dobra. Póki nikt nie wie. Kupuję. Czy się uda? Dobra, raczej się nie uda, nie ma co ten ryzykować. Tym oto Brainrot Lucky Blockiem, tak? Tak chyba. Dobra, to był ostatni Lucky Block, jak widzicie. No trudno, mówi się trudno, ale coś czuję, że jeszcze admin zrespi coś mega mocnego. Dobra. Kolejny event. Dobra, Collapse Block Fluid, okej. Dobra, chodź tu, sto czterdzieści cztery tysiące.
Aha, zglitchowałem. Dobra, widzowie, zmieniłem serwer i jak widzicie, ten jest najlepszy, bo tutaj widzicie, mamy dostęp od razu do tej bazy. Tylko żeby nikt nie rzucił się na nas tego sekretu, to będzie dobrze. To będzie bardzo dobrze. Boosty, wszystko mamy, wszystko działa, napis admin abuse ogólnie. Takich dropów to ja chyba nigdy nie miałem. Dobra. Diamondowy bombard... ten... Tralolo tralala, kupmy go sobie. No i wyrzucił nas przez mapę, jak widzicie. Dobra, ale czy uda nam się go kupić? Czy uda nam się kupić bombardino krokodyl? Znaczy tralolo tralala. Musimy go zdobyć. Widzowie. Dobra, mamy go.